Witam wszystkie zodiakalne panny na tygodnióweczce na kanale Kate Witch Tarot. Pierwsza część jest dla osób, które nie czują się singlami. Dla singli czasóweczka jest oczywiście w opisie. No i te części są jak najbardziej ogólne, więc bierzcie tylko to, co tutaj do waszej sytuacji życiowej najbardziej wam będzie odpowiadało. Pierwsza grupa, moi drodzy, macie kartę odrodzenia. Te, ta karta odrodzenia akurat dla tej pierwszej grupy tu się dwa razy, um, dwa razy wypadła. Um, w drugiej wersji tutaj jest pod kątem uczuć, więc zaraz do tego przejdę. Ale to, co jest tutaj jakby bardzo istotne, myślę, jeśli chodzi o znak zodiaku, to jest lew, który Wam się bardzo zarysował tutaj w tym Waszym czytaniu, bo jest też karta siły i ten lew jakby się po, w trzech różnych miejscach pokazuje, więc nie wiem, czy to ma dla Was jakiś sens, znaczenie, ale jak, jak najbardziej tutaj to się bardzo zarysowuje. Te karty na samym, na górze tutaj, które mam wyłożone z myślą o tym, co w pracy się u Was dzieje. Pierwsze to wypadła Wam karta dwóch buław, więc tutaj jest takie przyglądanie, zastanawianie się, macie jakąś opcję do wyboru, um, dwojakość, nie wiem, dwie drogi, ale tutaj zawsze w dwóch buławach to jest takie raczej takie bierne przyglądanie się czemuś, rozmyślanie nad tym tematem. Może macie na myśli, powiedzmy, przynajmniej część z Was, ja bym powiedziała chyba jakiś biznes do otwarcia, może tutaj się zastanawiacie nad jakimś pomysłem na przyszłość dla Was, ale to, co jest bardzo ważne, z czymkolwiek się tutaj to wiąże, ta decyzja, nad którą Wy się tutaj zastanawiacie, ta opcja powiedzmy, tak jak powiedziałam, tutaj jest taka bierność tak naprawdę, ale uspokajając, uspokajając Was, macie kartę odrodzenia i kartę Asa Kielichów. Te dwie karty, kiedy wypadają obok siebie, jest bardzo przewidywalne to, że będzie tutaj sukces, że coś bardzo niesamowicie dobrego do Was tutaj zmierza, więc bardzo, no, naprawdę samo szczęście, więc te dwie karty tutaj o tym mówią, dlatego to chcę podkreślić, bo nad czymkolwiek byście się zastanawiali tutaj w tym tygodniu, cokolwiek tu do Was przyjdzie, jakby odpowiedź na to jest na tak. Czy macie w coś wchodzić, podpisywać, nie wiem, z kimś się tutaj połączyć, w jakimś, nie wiem, powiedzmy biznesowym interesie. Dlatego tutaj mówię o tym, bo dwie buławy to są zawsze jakieś dwie, dwie osoby, dwie sytuacje, dwie drogi i, i tym podobne. Wszystko, co się wiąże jakby z, z dwojakością czegoś, więc gdyby to było tak, że rzeczywiście tutaj coś bierzecie pod uwagę, jakieś dwa tematy, które no, według Was jeden jest lepszy, drugi troszkę mniej, I gdyby Wam to jakby miało spędzać tutaj sens powiek, no to um, zdecydowanie się na to, to decyzja jest jak najbardziej według tych kart pokazana na bardzo pozytywną, więc jakby nie traćcie czasu, bo tutaj jest w tej karcie dwóch buław też często zbyt długie właśnie stanie w miejscu i zastanawianie się. Więc podkreślam, te dwie karty jakby, no nie wiem, czy gwarantują, ale rzeczywiście przewidują, że coś może być bardzo konkretnego, dobrego, fajnego dla Was tutaj w tym tygodniu. A teraz druga rzecz, tak jak powiedziałam Wam, ten lew się tutaj pokazuje, no ale dla Was w ogóle tak nie, nie chcę już mieszać tych energii tutaj za bardzo, ale to, co mi tak naprawdę w pierwszym momencie tu się rzuciło w, w oczy, to jest jakieś uczucie do jakiejś osoby tutaj w pracy, niestety. Dlatego mówię niestety, no bo jesteście w jakimś partnerstwie, więc mogłoby tutaj Wam coś skomplikować troszeczkę to życie. Może to być druga osoba, która Wami jest zainteresowana i może właśnie ta osoba jest spod tego znaku lwa, ale gdyby tak było nawet, to tutaj znowu te karty do, co do uczuć to też podkreślają niestety. Więc tak jak mówię, to jest tylko dla części z Was jakaś wiadomość i jeśli to rzeczywiście do Was jest coś konkretnego, no to Wy będziecie o tym już dobrze wiedzieli, że coś takiego może się dziać. Jeśli nie, to, to w ogóle zapomnijcie o tym. Wtedy bierzcie tutaj to, że jeśli chodzi tylko i wyłącznie o temat pracy, coś bardzo super fajnego do Was idzie. Um, teraz dalej. Um, w jednej chwili możecie być tak, jakby, no, bo macie czwórkę mieczy, więc to jest może niekoniecznie podobna karta do tego, ale ta wręcz, że w sensie tutaj stoimy, się zastanawiamy. Cztery miecze namawiają nas do tego, żebyśmy my wręcz przeczekali troszeczkę, ok? Podejmowanie decyzji, żebyśmy tutaj sobie tak jakby troszeczkę odizolowali się, dali sobie troszeczkę wolnego na to, żeby uzyskać ten spokój, a przemy- ten spokój na przemyślenie, który jest niezbędny tutaj w tym tygodniu, po to, żebyście właśnie doszli do tej karty siły. To, co tutaj Wam się rodzi w Waszej głowie, nie wiem, czy to jest rzeczywiście związane ze zdrowiem, bo czwórka mieczy często o tym właśnie mówi, że jesteście zmęczeni, wymęczeni, nawet mentalnie bym powiedziała, nie tylko fizycznie, bo jakby w dwóch kierunkach ta karta jest pokazana, ale tak samo jak tutaj byliście zmęczeni, tutaj dojdziecie szybko jakby ten, ten moment z tego ten moment takiego osłabienia ogólnie samego w sobie będzie krótkotrwały, ale gdyby chodziło o decyzję, o podejmowanie decyzji, to tutaj macie sobie dać trochę czasu, bo właśnie to, ile i do czego dojdziecie, właśnie Was tak umocni, jak tutaj ta karta siły, która mówi, że nie ma spraw, które Wam um, się nie powiodą. Tutaj Wy wierzycie w siebie, w swoją wartość, w to, że możecie, w to, że macie obok siebie właśnie osoby, które Was bardzo silnie wspierają, więc jakby nie jesteście sami, a, a wszystko, co byście chcieli tutaj uzyskać, to rzeczywiście macie wielkie um, jakby predyspozycje do tego, że sobie świetnie poradzicie, więc jakby um, rozsądnie po przemyśleniu ruszajcie do, do celu, bo siła tutaj jest rzeczywiście w Was w tym tygodniu. No i teraz, tak jak już wspomniałam, te karty na uczucia dla Was, no wy jesteście w partnerstwie, więc dla części z Was może być tak, że z przeszłości coś się Wam wyrównuje, dajecie sobie drugą szansę i um, ofiarujecie sobie ten kielich, kielich, kielichów, czyli te uczucia, bardzo dużo takiego spełnienia i um, dla osób w partnerstwie oczywiście no to jest jakieś zakochanie, zauroczenie, moment, kiedy ta miłość odżywa, um, jakby naprawiane są jakieś błędy też i po prostu wracamy do siebie, tak? Więc to jest dla części z Was, ale dla tej innej części, o której tu już wspomniałam, że mi się tutaj coś może i w pracy po prostu jakaś osoba jest Wami zainteresowana lub Wy tą osobą, to tutaj też się w kochankach, przeważnie kochankowie to jest taka miłość, kiedy um, my wchodzimy w coś, co um, um, jeszcze u tej drugiej osoby nie jest zakończone, może w ten sposób powiem. A więc jakby wchodzicie w coś z taką nadzieją, że no, przyszłościowo tutaj będzie um, to wszystko wyregulowane. Niby karta zmartwychwstania, czyli odrodzenia, mówi o tym, że tak, że tutaj się już wszystko zaczyna wyprostowywać, no ale mm, no to jest tylko dla części z Was. Gdyby tak było, no to wchodzicie w coś, co jeszcze nie jest, jeszcze nie jest ktoś gotowy tutaj na jakby pokazanie się z Wami do, do świata, tak? Że to jest jeszcze takie uczucie, które jest ukrywane, tylko dla Was zachowane, ale spełnienie jest przepiękne tutaj, jeśli chodzi ogólnie o te dwie osoby, które są pokazane na tej karcie. Jest przepiękna miłość, bardzo czysta, bardzo szlachetna, bardzo taka um, dająca Wam niesamowitą na przyszłość energię, więc um, pod każdym względem. Więc tu jest bardzo dużo wsparcia od partnera. Um, No i tego uczucia jest wręcz aż jak no, niezmierzona ilość. Także tutaj są bardzo ładne macie karty, jeśli chodzi o uczucia, jeśli chodzi i o partnerów takich, którzy są stałymi, i też o tych partnerów, którzy jakby dopiero tutaj nabierają tej mocy, bo się właśnie znaleźli, czy, czy zaczynacie ten swój związek, bo to jest dla takich też osób tutaj, więc um, tyle mam dla Was, moi drodzy. Ściskam Was bardzo mocno. Pokażę Wam jeszcze może te karty tutaj na wierzchu. Jeśli chodzi o pracę, no to o, karta, która tylko potwierdza, że z pieniędzmi tutaj jest wygrana niemalże w, w totolotka, więc pięknie, bo mamy Króla Monet. Spełnienie marzeń, tutaj macie kartę gwiazdy, więc coś fajnego do Was przychodzi. Pod spodem jeszcze koło fortuny, więc znowu jakby potwierdza to, że jakaś fortuna, jakieś szczęście, jakieś spełnione marzenie tutaj do Was nadchodzi i przyjdzie. No i dziewięć kielichów jako ta dodatkowa karta do tych uczuć, no to te, też te pokazuje jakby ten o, nadwyżka tych uczuć, chciałam powiedzieć, nadmiar uczuć, no w tym sensie w każdym razie. Więc bardzo ładnie. Pozdrawiam Was, moje drogie panny. Teraz zapraszam wszystkie single panny, a Wam dziękuję i życzę Wam udanego tygodnia. I witajcie single, moi drodzy, tygodnióweczka. Przypominam oczywiście, że to jest ogólne, nie musi do Was wszystkich jakby być zastosowanie tutaj w tym rozłożeniu. Bierzcie tylko to, co akurat do Waszej sytuacji najbardziej pasuje. Jeśli tak jest, no to, to w takim razie um, może znajdziecie jakąś taką fajną energię tutaj z tego właśnie czytania. Więc e, początek, e, te karty mają Wam powiedzieć, te, te początek w sensie karty, które są tutaj na wierzchu, na samej górze, to są karty wyłożone pod kątem pracy, więc dla Was, moi drodzy, tutaj nawet jeśli w ostatnim czasie wkładaliście dużo uczucia w tą Waszą pracę, fajnie, dlatego że tutaj Wam się coś bardzo ładnie powiedzie, tutaj macie wręcz jakiś nowy etap w tym, w tej pracy, coś bardzo dobrego, konkretnego, nowe wyzwanie, w ogóle jakiś nowy kierunek. Królowa Kielichów mówi o tym, że tutaj obfitość ona nam jakby zapowiada, więc łącznie z tym głupcem i z tym asem buław, no tylko działać i nie odpoczywać, po prostu wchodzić w to. I tutaj macie niestety właśnie, no, mówię niestety, dlatego że głupiec to jest takie troszeczkę czasami e, nieprzemyślane rzeczy, okay, w które wchodzimy, bo on dopiero się tutaj uczy jakby na własnych błędach, więc y, może i wy będziecie musieli, może to jest zupełnie coś odmiennego niż do tej pory robiliście, ale um, wszystkie te karty mówią o w, e, sukcesie, który tutaj do Was przyjdzie w związku z tym, także nie bójcie się wchodzić nawet w te nowe rzeczy. Um, To, co głupiec przeważnie pokazuje, to jest jakby określić też powinno się na nowo, jak chcecie żyć, jak to życie lub ta wasza przyszłość ma wyglądać według was, więc spróbujcie to sobie najpierw określić, później wchodzić w to, ale jeśli by wam brakowało ewentualnie czasu, to te karty mówią o tym, że tutaj będzie fajnie, dobry, to jest kierunek, w którym idziecie i, no, i nawet ta naiwność taka, która jest pokazana w tej karcie głupca, może wręcz wam pomóc, bo nie będziecie tak bardzo się wszystkiemu przyglądać, tylko, e, tylko będziecie w to wchodzić e, bez zastanawiania. Teraz to, co dalej wam się pokazuje, macie kartę pustelnika. W karcie pustelnika, jeszcze powiem, w głupcu macie wodnika, a w pustelniku macie właśnie was samych, czyli panny pokazane. Um, mamy jeszcze wisielca, więc tutaj rybki są jeszcze pokazane i cesarza, czyli baran. Um, no ale te karty, które tutaj macie, moi drodzy, to, to jedna rzecz taka, od której zacznę. Tutaj może być tak, że w tym tygodniu osoba z waszej rodziny, wasz kuzyn, kuzynka, jakaś osoba bardzo wam bliska, nie chodzi tutaj o partnera, no wy jesteście singlami, to może nawet nie macie takiego w ogóle może biznesowego i tak dalej. W każdym razie, jeśli chodzi tutaj o jakąś osobę taką z rodziny, no to nie chodzi tutaj o dzieci, nie chodzi tu o, o małżonków, tylko właśnie jakąś konkretnie osobę w ogóle, kuzyna, tak, kuzyna, kuzynkę, taka rodzina, ale nie taka w domu, w waszym domu, w którym wy się znajdujecie, tylko troszkę dalej. A więc coś tutaj się z tą osobą będzie działo, wy się będziecie bardzo nad tym zastanawiać, co tu z tą osobą począć. No ale jeśli nie, no to dla was jest szóstka, szóstka kielichów, mówi o tym, że bardzo dużo przyjemnej, a życzliwej atmosfery tutaj wam nie zabraknie w tym tygodniu. Karta pustelnika mówi o tym, że często jest rzucone jakieś nowe światło na jakieś tematy, więc może być tutaj właśnie na jakąś osobę z waszej rodziny. Um, ale pozytywnie. Tutaj może właśnie się dopatrzycie czegoś, czego do tej pory nie widzieliście i jakby was to troszeczkę tutaj ocknie po jakimś momencie takiego przemyślenia, um, bo pustelnik on bardzo zagląda w tą naszą um, troszeczkę przeszłość, po to, żeby tak sobie poukładać wszystko, co się w jego życiu tutaj dzieje w obecnym czasie przede wszystkim, więc jakby trzeba troszeczkę dać sobie czasu, odizolować się, czasami pomedytować, bo tutaj dostaniecie coś w zamian, a tutaj jest często też spłata długów, często jest pokazana taka wymiana no, energii w ogóle ogólnie samej w sobie, ale takiej życzliwej. Robienie czegoś bez oczekiwania, że to nam się zwróci, więc tak sama karta w sobie, szóstka kielichów, bardzo pomyślna, bardzo fajna.
Tu jest często prezent, tu jest często osoba z przeszłości, która też do nas potrafi wrócić w jakimś, um, z jakiegoś, z jakiegoś powodu, w jakimś temacie. Tutaj może Was poszukiwać wręcz, więc to się pokazuje, jeśli chodzi o tamte karty. I teraz karty, które mam na uczucia konkretnie dla Was wyjęte, to jest ósemka, przepraszam, dziewiątka monet, więc dziewiątka monet jest bardzo fajną kartą taką niezależności, ale finansowej, życiowej, ale często mówi o tym, że jakby to życie miłosne jest troszeczkę um, no nie tu i nie teraz, ok? To jest taki moment, kiedy my bardziej się cieszymy z, te, z tych finansów, z tego materialnego powodzenia, niż jakby skupiamy się w ogóle na uczuciach, na poszukiwaniu jakiejś nowej osoby, więc nawet ten wisielec to potwierdza, że będziecie tutaj raczej w tym temacie zawieszeni, będziecie tutaj sobie nad tym troszeczkę rozmyślać, czy to jest ten czas, kiedy wy w ogóle chcecie w to wchodzić. Macie cesarza, więc tutaj jest jakaś albo osoba, mężczyzna, który jest atrakcyjny, może wy jesteście nim zainteresowani lub ta osoba jest wami, ale może być też tak, że krótko mówiąc, tak jak już rozpoczęłam, że dziewiątka monet, wisielec tutaj was powstrzymuje od jakiegoś ruchu na razie w tym temacie uczuć, a cesarz tylko potwierdza jakby, że bardziej tutaj na władzy mu zależy, na karierze, na tym, żeby um, rządzić, niż uczuciami się tutaj bardzo kierować. On jest super, jeśli chodzi o rodzinę, kiedy jej trzeba pomagać, ale jakby bardziej tu jest też um, stojący tak na uboczu, jeśli chodzi o te tematy rodzinne i w ogóle nie spieszy mu się w każdym razie tutaj za bardzo do takiego agresywnego poszukiwania jakiegoś partnera czy partnerki. Więc tyle mam dla Was. Jeszcze te karty pokażę, które są na wierzchu tej talii, dlatego że one też są dosyć kluczowe dla Was, jeśli chodzi o pracę. Tutaj, tak jak powiedziałam, to, co się Wam tutaj pokazuje, czyli ta królowa kielichów, która mówi o obfitości, jakieś nowe tematy, nowa droga, nowe działanie. Król monet mówi o tym, że no dostaniecie to, na co czekacie, to, na co zasłużyliście, więc działajcie. Gwiazda tu się pokazuje dla Was, więc jeśli chodzi o tą osobę, to jest z otoczenia, zarówno może być to mężczyzna, jak i kobieta. Ktoś Was wspiera, ktoś tutaj Wam no, może coś zaoferować, bo macie tutaj ten prezent taki wręczany, powiedzmy. No i gwiazda spełnia nasze marzenia, więc nie wiem, może jeszcze jakieś takie pourodzinowe jeszcze jakieś zaległości tutaj będą, może jakieś osoby do Was tutaj będą powracały właśnie jeszcze w tym okresie czasu. Więc gwiazda, no to tak jak powiedziałam, ochrona po pierwsze, drugie spełnienie, spełnione marzenie, bardzo fajnie. No i dziewięć kielichów tu się nam pokazuje, więc jak najbardziej jest jakaś impreza warta um, zachodu. Może tutaj właśnie będziecie kogoś poznawali na tej imprezie. Um, To jest dodatkowa, ale, ale dziewięć kielichów no to jest przepełnienie uczuciami jak najbardziej, jeśli byśmy patrzyli pod tym kątem przede wszystkim tutaj. A, fajnie, bardzo ładne karty macie na ten tydzień. Życzę Wam wszystkiego dobrego, moje drogie panny, powodzenia i spełnienia ogólnie samego w sobie, nie tylko spełnionych marzeń, ale właśnie tak jakby pasji i tego, co i o czym myślicie. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.